Dzień szesnasty. Tylko Ty jesteś niewypowiedziany. O, Ty, który jesteś ponad wszystkimi, jakimi słowami można Ciebie wielbić? Jakimże hymnem można Ciebie wysławiać? Żadne słowo nie może Cię określić. Jakże umysł może pojąć Ciebie? Nie ma rozumu, który zdołałby Ciebie zrozumieć. Tylko Ty jesteś niewypowiedziany. Wszystko, o czym mówimy, zostało stworzone przez Ciebie. Wszystkie istoty, te obdarzone darem mowy i te, które są nieme, mówią o Tobie. Wszystkie istoty, te, które myślą i te, którym myśl nie jest dana, oddają Ci hołd. Uniwersalne pragnienie, uniwersalne westchnienie skłania się ku Tobie. To wszystko, co jest nieruchome, w Tobie znajduje swą stabilność. Wszystko, co się porusza, Tobie zawdzięcza ruch. Jesteś celem każdej istoty. Jesteś jedyny. Jesteś wszystkim, nie będąc żadną rzeczą. Nie jesteś jedynym ze stworzeń, ani nawet ich sumą. Można nadać Ci każde imię. Jakże można będzie wzywać Ciebie, skoro nie istnieje żadne określenie, którym można Ciebie wskazać? Jaki intelekt zdoła przeniknąć chmury, które skrywają niebo? Zlituj się, Ty, który jesteś ponad wszystkim. Jakimże słowem można Ciebie wielbić? Święty Grzegorz z Nazjanzu. Jakże mogę zbliżyć się do Ciebie, chociażby samą tylko myślą, skoro Ty jesteś niewypowiedziany. Ty jesteś wieczny, ogromny, nieporównywalny, niepojęty, nieobojętny, nieobjęty, a przecież w głębi serca szepczesz mi coś nieoczekiwanego i niewyobrażalnego. Ja jestem Twoim Ojcem.
O Panie mój, Stworzycielu nieba i ziemi, Władco wszystkiego, co było i co będzie. Dziękuję Ci za to, że od zawsze myślałeś o mnie. Dziękuję Ci za to, że przyjąłeś mnie jako dziecko. Dziękuję Ci za to, że jesteś Ojcem, że jesteś miłością i za to, że to właśnie ja jestem przedmiotem Twej miłości. Ty jesteś ponad wszystkimi, ponad wszystkim, a jednak interesujesz się mną. Wiesz o wszystkim, co mnie dotyczy i leży Ci na sercu moje szczęście. Czegoż więcej mogę żądać ponad to, abym kiedyś mógł Ci się odwdzięczyć? Lecz jakże mogę okazać wdzięczność temu, który ma wszystko? Nie jestem w stanie tego uczynić. Zatem przyjmę Ciebie jako Ojca. Zachowam Cię w sposób godny Ciebie. Pozwolę, abyś Ty mnie prowadził. Pozwolę, byś obsypał mnie darami. Powiem Ci dziękuję i nic poza tym, ponieważ tylko w ten sposób mogę uczynić Ciebie w Twej nieskończonej dobroci. Proszę jedynie o to, aby moje dziękczynienie mogło być codziennie ponawiane i konkretne, by składały się na nie doświadczenia mojego życia. Proszę jedynie o to, aby moje dziękczynienie zawsze wypłynęło spontanicznie, aby nigdy nie było wymuszone, aby zawsze było nowe pomimo swego trwania. Proszę jedynie o to, aby było to dziękczynienie szczere, przepełnione wszelkim dobrem, bo jeśli moje podziękowanie wypływa naprawdę z głębi serca, wiem, że nie jest możliwe, aby nie przyciągnęło Twej łaski, a wraz z nią darów, którymi jeszcze mnie nie obdarzyłeś, darów nawrócenia, dobroci, pokory, miłości do wszystkich, mocy ewangelizacji, darów uważnego Ojca troszczącego się o miłość dziecka.
Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie. Wołam do Ciebie, Panie, błagam Boga mego o miłosierdzie.